Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, powróciła Harley Quinn i Rebirth Harley Quinn. Feudalne Gotham nadal w sklepie. Powrócili złoczyńcy Disneya. Master Chief to samo. Gwiezdne Wojny nadal w sklepie. Skibidi Toilet to samo. Cyberpunk nadal w sklepie. Edward Nożycoręki to samo. Lamborghini Urus S E nadal w sklepie. Spider-Man i M J bez drogi do domu to samo. Spider-Versum nadal w sklepie. Ikonowe motki to samo. Mariah Carey nadal w sklepie. Rozpakowanie za dwieście. Świąteczna pamiątka za trzysta. Narób hałasu za dwieście. Świąteczne wypieki za czterysta. Mroźne stroje to samo. Świąteczny Shaq nadal w sklepie. Sklep sezonu O G to samo. Buty nadal w sklepie. Sos za trzysta. Krajobraz domu za pięćset. Tęczowe rodeo. Rybojownik. Komandoska za osiemset. Hana za tysiąc pięćset. Szmacianka za tysiąc pięćset. Na mój znak za dwieście. Ruby za tysiąc dwieście. Pieseł za tysiąc pięćset.
Pakiet serca nigdy już za tysiąc sześćset. Wraz z takimi kilofami. Osika za osiemset. Soczysty strażnik za tysiąc pięćset. Zimnica za osiemset. Headbanging za pięćset. Zestaw Światowe Mistrzostwa F N C S dwa tysiące dwadzieścia cztery to samo. Messi nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Sprzęt na festiwal to samo. Skiny Eminema nadal w sklepie. Snoop Dogg to samo. Te skiny nadal w sklepie. Lego to samo. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.